Cześć, witam w kolejnym odcinku. Dzisiaj podzielę się z Wami bardzo fajnym przepisem na dynię. Dynia po, po pasteryzacji, po takim kilkudniowym leżakowaniu w słoiku. Może nie do złudzenia, ale bardzo, bardzo przypomina w smaku yy, smak owocu mango. Tak więc możemy użyć ją do deserów, do naleśników, a może do ciasta. No chociaż nie próbowałem, ale chyba będę musiał spróbować. Tak więc zaczynam. O, troszeczkę twarda. Zacznę od obrania tej dyni. Ta skóra tutaj nie jest potrzebna, chociaż to jest dynia Hokkaido. Ta skórka się nadaje do zjedzenia, ale w tym przepisie mi nie jest potrzebna. No i oczywiście pozbywam się gniazd nasiennych. Obraną dynię kroję teraz w kostkę. Powiedzmy taką na ząb. Przepis ten jest bardzo prosty w przygotowaniu, ale efekt końcowy naprawdę zachwycający. Dynię mam ogarniętą, teraz kroję cytrynę i pomarańczę, ale oczywiście obiorę ze skóry. Cytrynę kroję w dość drobną kostkę. Już mogę przełożyć. Pomarańcze również pokroimy dość drobno. Niech tych, niech tych kawałeczków będzie tutaj jak najwięcej. Teraz zasypuję wszystko cukrem. Dobrze mieszam i taką dynię odstawiam na dwanaście godzin. Z tym, że yy, trzy cztery godzinki pod przykryciem w temperaturze pokojowej. Niech ten cukier się rozpuści. Od czasu do czasu podejdźmy, przemieszajmy i później osiem dziewięć godzin do lodówki. Wymieszane, przykrywam i tak jak powiedziałem, temperatura pokojowa trzy cztery godzinki. Dynia odstała dwanaście godzin, ona bardzo fajnie się zamarynowała. Próbując ten, ten syrop, już jest wyczuwalny delikatny posmak właśnie owocu mango, ale tak jak powiedziałem wcześniej, ten aromat, ten smak wydobywa się później podczas pasteryzacji i kilkudniowym takim leżakowaniu w słoiku. Tak więc teraz napełniam słoiczki i działam z pasteryzacją. Oczywiście słoiki czyste, wyparzone.
Może jednak tą łyżką jest troszeczkę źle. Wezmę coś większego. Naprawdę, jest to coś fantastycznego w smaku. Uwierzcie mi. I teraz tym syropem, który tutaj został, uzupełniam słoiki. Tutaj odrobina tej dyni została, ale to możemy sobie podgotować i schrupać na bieżąco. I teraz zalane słoiczki obowiązkowo przecieram. Jakieś zabrudzenie może narobić kupę bałaganu. Zakręcam i już działam z pasteryzacją. No jak pasteryzować? Chyba każdy wie, ale gdyby ktoś nie wiedział lub zapomniał, przypomnę. Na dno garnka wkładam ścierkę, układam słoiki i zalewam wodą. Wodą zalewam centymetr poniżej nakrętki. Za chwileczkę uzupełnię. A jeśli chodzi o pasteryzację, tą cukinię będę pasteryzował przez piętnaście, maksymalnie siedemnaście minut. Oczywiście czas pasteryzacji liczymy od momentu zagotowania się wody. Słoiczki mam zapasteryzowane, będzie coś fantastycznego do schrupania, a Wy jeśli lubicie takie klimaty, działajcie. Życzę Wam udanego wekowania i do następnego.